Niezależnie co robisz.
Słuchasz podcastu dla własnej przyjemności.
Dzisiaj o tym, co może przeszkadzać w realizacji celu, czego jeszcze kilkadziesiąt lat temu, już nie mówiąc kilkaset lat temu, ludzie po prostu nie doświadczali. Też trochę o tym, co dziś staje się niepotrzebnie punktem centralnym życia wielu osób.
Zaczęło się do, od, od rozmowy o kilku rzeczach, o pewnej książce, ale w sumie też o pewnym filmie. Ostatnio, bo to jest pod koniec maja, się pojawił na YouTubie, był zremasterowany, zawiera porady życiowe od osiemdziesięciosiedmioletniego farmera z Catskill Mountains i nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, <clears throat> gdyby, gdyby nie fakt, że ten facet, mając osiemdziesiąt siedem lat, tych porad udzielał w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. Mnie utkwił w głowie taki zwrot, o którym, który on zawarł tam w, w, tym, w tej swojej wypowiedzi. To jest fantastyczne, bo film jest z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku.
Mhm.
Facet ma osiemdziesiąt siedem lat na nim, czyli on się urodził w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku, tysiąc osiemset czterdziesty drugi rocznik, nie?
Mhm. Dokładnie.
I tam pada takie jedno y, znamienne zdanie, które gdzieś dość mocno mi utkwiło, jak on mówi, mm, myślisz, że y, żyjesz w najwspanialszym czasie w historii, ale ten czas nie jest, nie jest lepszy niż ten, w którym my żyjemy.
Mhm.
To pokazuje taki jego dystans i mm, bardzo przyjemnie się ogląda ten film, chociaż, nie ukrywam, mm, sposób y, jego wymowy, no, ja miałem, ja miałem, nie miałem trudności, żeby zrozumieć, co gość mówi. Inna rzecz jest taka, że jednak audio nie dało się tak zmasterować fantastycznie jak obrazu.
No tak.
Ale jest w tym, jest w tym coś ciekawego. Wracając do tego rolnika, to jest fajne, jak on opowiada o tym, że mamy telegraf, z tego co pamiętam, że mamy electricity, mamy elektryczność, <laughs> tak, że wcześniej tego nie mieliśmy, ale, ale pokazuje taką prostą rzecz i, i popatrz, on to powiedział e, przeszło dziewięćdziesiąt lat temu, prawda?
Mhm. Elektryczność? Mhm.
dziewięćdziesiąt jeden e, lat temu i to mówi gość, który jeszcze ileś przeżył czasu, więc to jest takie ciekawe patrzeć na to stwierdzenie, że żyje, myślisz, że żyjesz w najwspanialszym czasie, a wcale nie masz lepiej niż my mieliśmy.
Tak. To jest jedna rzecz. A druga jeszcze rzecz to jest kwestia tego, że Właśnie, że to, że nie zawsze jest zabawa, nie zawsze jest e, fajnie, e, nie zawsze jest miło, to jest naturalna część życia. A no niestety w obecnym czasie mm, to, co dostajemy, to komunikat więcej, więcej, więcej. Mam takie, takie wrażenie, że patrząc na ten film i tą akceptację tego, że w życiu nie jest zawsze radośnie, nie jest zawsze wesoło, że życie to, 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 to jest ta zabawa, ale też jest ta praca, o której wspominałeś, no to super. Natomiast i super jest to podejście, że jest akceptacja tego, że raz jest lżej, a raz jest ciężej i to jest naturalne. Natomiast komunikat, który my teraz dostajemy, to jest więcej, szybciej, lepiej, mądrzej, weselej i, i nie daj Boże, nie smutno.
Mhm.
Mam takie poczucie, że się wymaga od nas i narzuca się nam, a i sam w ogóle mówimy, jakby to była jakaś nieziemska siła, natomiast sami sobie narzucamy bardzo często i kultura mówi: miej lepszy telefon, miej lepszy zegarek, miej lepszą pracę, miej taką pracę, która zawsze ci sprawia, e, sprawia radość.
Tak.
I to, z czym ja się totalnie nie zgadzam, to stwierdzenie, że jeżeli znajdziesz pracę, e, którą lubisz, to nie przepracujesz jednego dnia e, w swoim życiu. To odniosę też do podcastu. Uwielbiam nagrywać z tobą, Marcin, podcast. Natomiast sam wiesz, ile to czasami pracy kosztuje. I nie zawsze to jest radosna <laughs> rzecz i nie zawsze nasze rozmowy są pozapodcastowe.
Daleko, daleko patrzeć. dwanaście godzin temu, jak rozmawialiśmy o tym, co, jak w ogóle się dzisiaj spotykamy, to sorry, ale ja nie miałem przekonania do tego, że w ogóle, że, <laughs> że chce mi się startować dzisiaj z nagrywaniem.
Tak. Dokładnie tak.
<laughs>
I, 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 i wiesz, i nie zawsze to będzie super i nie zawsze będzie więcej, szybciej, lepiej i radośniej, natomiast ta kultura nierealnych wymagań obecnie przytłacza wiele osób, wiesz, i, i zabiera, zabiera im tą zgodę na to, że raz jest ciężej, a raz lepiej i pokazuje się, wiesz, tylko te super rzeczy.
Tak. Tak. Jest.
Mam, takie mam, takie mam wrażenie.
A czasami, a czasami to, a czasami powinno się popatrzeć na to, że ten moment czy najbliższy czas y, trzeba zamknąć w stwierdzeniu just a job to do.
No.
Skojarzyła mi się jeszcze jedna rzecz, taka a propos tej pracy i tego stwierdzenia, wiesz, rób to, co lubisz, a nie będziesz musiał pracować.
Mhm.
No, fantastycznie, być może się to sprawdzi, e, ale myślę, że warte, warte uwagi o tym, o pracy i o tym, jak do niej podchodzić i, <clears throat> i takie trzy, trzy, trzy kwestie, trzy historie, które mówiły o tym, to kojarzysz takie przemówienie Jobsa ze Stanford, jak został zaproszony, żeby na wręczeniu dyplomów, tak, opowiedzieć trzy historie.
Mhm. Mhm. Jedno, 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 tak, jedno z jego chyba, chyba najpopularniejszych, nie, wystąpień, które no, jest przejmujące i za każdym razem, gdy to oglądasz, możesz wyciągnąć zupełnie inne rzeczy z niego.
Tak. No, Tak, i najlepsze jest to, że ono jest na TEDzie, mimo że to nie jest TEDowe. To jest dla mnie to jest jedno z naprawdę takich ważnych rzeczy, ważnych, ważnych wystąpień.
Mhm. Mhm.
Bardzo, bardzo prostych w słowach, a silnych w przekazie.
No, no, no właśnie, też sobie myślę o tym, że jak mówisz o tym wystąpieniu i, i o tym komunikacie więcej, więcej i o kulturze nierealnych wymagań, i sobie myślę o książce, o biografii Steve, Steve'a Jobsa i o tym, ile tam było ciężkiej roboty i o tym, że większość czasu nie była miła. To, co jego współpracownicy nawet e, mówili, że on był tyranem.
Tak. Że miał chorą zdolność, że miał chor, chorą zdolność zakrzywiania rzeczywistości.
Dokładnie, że, że kłamał, że, że przeinaczał fakty w taki sposób, żeby były na jego korzyść.
Mhm.
I że ta praca z nim, ani życie z nim, z tego co wypowiadali się ludzie, którzy byli bliżej niego, nie była łatwa. I że to nie było tak, że Steve Jobs wychodził i mówił swoje przemówienia z głowy i, i super. On je mówił po kilkaset razy, on spędzał kilkadziesiąt godzin nawet czasami na, na sali, na której miał występować, żeby się z tym zaznajomić, żeby to było jak najbardziej doskonałe.
Tak.
A ludziom bardzo często się wydaje i to, co wszyscy naokoło pokazują, że rzeczy przychodzą bez wysiłku, wiesz? I ludzie myślą, kurczę, ja, inaczej ludzie myślą, to powiedzmy otwarcie, ja na początku, jak, jak miałem mniejszy horyzont, mniejsze, mniejszą wiedzę, też myślałem, kurczę, coś ze mną jest nie tak, tym ludziom to w tak łatwy sposób przychodzi, a ja we wszystko muszę wkładać yy, ciężką robotę, coś ze mną jest nie tak?
Tak.
I wiesz, i wiem, że e, wiem, bo słyszę, bo rozmawiam z ludźmi, którzy mi mówią, ty Adrian, wiesz co, ja mam totalnie tak samo, że na początku myślałem, że kurczę, ze mną coś jest nie tak, bo wszystkim wszystko przychodzi łatwo.
Mhm.
Ciągle słyszę więcej, lepiej, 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 a ja jestem w takim miejscu, że ja kurczę, robię i te kroki są strasznie powolne, wiesz? Wszyscy niby naokoło pokazują, że pędzą, a ja się ciągnę jak ten, jak ten żółw z historii o żółwiu.
No tak. Ale to jest kwestia, to jest kwestia też tego, że nie widzisz, nie widzisz wszystkiego, nie?
Tuli. Tak.
Ty widzimy ich czubek góry lodowej.
Wiesz, no, widzimy efekty, dokładnie. Widzimy ten czubek, widzimy ten efekt bardzo często finalny, a nie widzimy tej, tej, tej drogi, która za tym zmierza. I, i to jest właśnie ta rzecz, która może przeszkadzać.
No. Przypomina mi się historia takiego gościa, Billy McLaughlin. Chyba ci kiedyś o niej opowiadałem.
Nie pamiętam.
To jest facet, który miał bardzo, bardzo, bardzo ciekawą historię. On nawet chyba mówi na TEDzie o tym bodajże, albo na jakimś TEDxie.
On jest gitarzystą akustycznym i w latach dziewięćdziesiątych zaczął, no jak grał koncerty, on sporo wydawał <clears throat> i w pewnym momencie okazało się, że ma problem z graniem. Ale to taki problem, który jest na tle nerwowym, on nie do końca jest wyjaśniona, wyjaśnione to schorzenie, ono się nazywa focal dystonia i to bardzo limituje granie u gitarzystów. I wyobraź sobie, bo on w ogóle zawiesił koncerty chyba w dziewięćdziesiątym siódmym albo ósmym roku, a był hype, naprawdę dobrze szedł, wiesz, świetnie się rozwijał.
Mhm.
I wyobraź sobie, że gość zawiesił koncerty i opowiada o tym w takim filmie dokumentalnym na YouTubie, jak pomyślał sobie, że nie będę się skupiał na tym, czego nie mam. Popatrzę na to, co mam. I facet z bycia praworęcznym gitarzystą przestawił się na drugą stronę. Czyli to, co wcześniej grał lewą ręką, zaczął grać prawą. Dlaczego tak? Bo focal dystonia to jest takie schorzenie, które powoduje, że jak na przykład w wielkim uproszczeniu nie kontrolujesz ruchów swoich mięśni, czyli w lewej ręce, on miał, on miał problem w jednej ręce, że jak na przykład naciskał, wiesz, wskazujący palec, to pozostałe dwa też się dociskały w sposób losowy, bliżej nieokreślony. A ponieważ prawą ręką mniej działał, nie? Mniej, mniej grał, tak chyba tak to zrozumiałem, <clears throat> to, to stwierdził, że przełoży wszystko. No i długie lata, zobacz, w dziewięćdziesiątym siódmym czy ósmym roku gość zostawił granie, w dwa tysiące piątym jak ogłosił to, że, że ma, wiesz, że, że cierpi z powodu tej choroby, no to trochę po, potrwało, nie? A w dwa tysiące szóstym roku wrócił i zagrał pierwszy raz solo z zespołem, ale już trzymając gitarę w drugą stronę. Stwierdził, że się skupi na tym, na tym, co ma.
Dobra, Marcin, no jak ja sobie myślę o tej historii, to przychodzi mi od razu do głowy taka myśl, że bardzo mocno teraz e, skupiamy się na tym, e, czego nie mamy, czyli jesteś za mało, mniej więcej siły, mniej więcej energii, e, czyli automatycznie, jeżeli mówimy do kogoś, żeby miał czegoś więcej, to automatycznie zakładamy, że ma mniej. Idziesz za tym?
Mhm.
Czujesz?
No.
<laughs> I, i
Że jakby dokładamy sobie od razu negatywów, nie?
tak, jak sobie myślę o tej historii, którą opowiadasz, to ja z niej biorę to, że okej, on mógłby dalej próbować walczyć z tym schorzeniem, które ma i dalej próbować, e, dalej próbować, wiesz, tłuc tą rękę.
Grać tam tą, tą pierwszą ręką, no.
T- tak, grać tą pierwszą rękę, tłuc w znaczeniu takim, że męczyć i, i iść na przekór, no bo przecież Potem mógłby powiedzieć, że pokonał to w taki czy inny sposób, jeżeli by mu się to w jakikolwiek sposób udało. Natomiast
No, to, to jeszcze dodam, to jest takie schorzenie, które postępuje, ono się nie pomniejsza, tylko się powiększa.
no właśnie, i patrz, i on pomyślał, no dobra, skoro t, t,
Słuchaj, gość mógłby po prostu polec w ogóle w muzyce, powiedzieć, no nie mam życia, kto wie, jakby to się przełożyło na jego psychę, nie?
wiesz co, ja chcę spojrzeć w ogóle szerzej. E, szerzej, wyciągając z tej historii to, że on mógłby skupiać się na tym, że czegoś nie może, to powiedział, no dobra, tego nie mogę, ale co innego mogę zrobić? Czyli mm, jeżeli nie mogę zrobić X, to mogę zro- może mogę zrobić Y, tak jak yy, no, masz pewne predyspozycje do różnych rzeczy. No nie? Do, do jednych rzeczy masz mniejsze predyspozycje, do innych rzeczy masz większe predyspozycje.
Mhm.
No i teraz pytanie, czy skupiasz się na tym, czy inaczej, wyznaczasz sobie cele w związku z tym, do czego masz mniejsze predyspozycje? Okej, jeżeli to jest dla ciebie bardzo ważne, no to super, natomiast wtedy musisz się liczyć z tym właśnie, że wykonasz więcej pracy, niż jeżeli skupisz się na tych rzeczach, w których twoje predyspozycje są większe. Tutaj automatycznie nie wiem czemu, znaczy wiem czemu, Gallup mi się kojarzy, czyli, czyli
Gallup ci się kojarzy? <laughs> Tak, czyli fokusuj się, ty, fokusuj się na tym, w czym jesteś mocny, a nie, a nie, na, a nie, nie ciśnij na w swoich słabych stronach, no bo trochę to tak jak po prostu kucyk chciałby wygrywać w zawodach po prostu w Wielkiej Pardubickiej. No pewnie, może, może ćwiczyć, tylko pytanie po co, skoro w innym, w innych zawodach będzie lepszy.
dokładnie tak. Skoro są pewne, skoro są pewne, pewne ograniczenia, nie?
Nie?
No to tutaj już w ogóle poruszamy inną kwestię tego, że y, możesz wszystko, tak, kucyków, y, jeżdżenia kucykach, patataj, patataj, nieważne, nieważne, nie idźmy w tą stronę.
Tak. Kucyków.
Y, <laughs> od razu sobie pomyślałem, jak, jakiego gifa mam wstawionego w momencie, kiedy dzwonisz. E, <laughs> nieważne, kiedyś wam to wrzucę wam linka do tego. E, <laughs> natomiast e, jak sobie myślę, myślę o tej historii i o tym, co, co rozmawiamy i o tym, o czym roz- zaczęliśmy dzisiaj już rozmawiać też, to ta historia też jasno pokazuje, że komunikat więcej, więcej, który mówi, musisz być we wszystkim najlepszy, musisz mieć więcej tego, więcej tamtego, być silniejszy, sprawniejszy, bardziej modny, et cetera, et cetera, et cetera, prowadzi nas do takiego ślepego zaułka i ta historia pokazuje te, tego gitarzysty właśnie to, że ej, no dobra, w, w czymś nie będę super dobry, ale może w czymś innym będę, będę ekstra dobry.
Jednorożca.
Powiem ci też z własnego doświadczenia, no bo mm, lubię, lubię pokazywać to na własnym przykładzie, żeby, żeby pokazać, że Różni ludzie mogą mieć podobnie, natomiast ja też tak miałem, że jak coś zaczynałem, to chciałem być w tym najlepszy. I nieważne, czy miałem predyspozycję, czy nie miałem predyspozycji. I bardzo dużo mnie to kosztowało dochodzenie do dyscyplin, w których nie byłem mistrzem. Wiesz, nie miałem takich predyspozycji, ani w sumie tego jakoś tak super nie, nie, nie lubiłem, ale ambicja mi kazała, ej dobra, jeszcze ciśnij, ciśnij, ciśnij. I sam zamykałem się w takiej klatce, że wiele rzeczy umiałem, ale nic nie umiałem perfekcyjnie, no bo chcąc by, by, być we wszystkim najlepszy, to nie jesteś dobry w niczym. I niestety skup...
No powiedzenie, powiedzenie, że nie, nie złapiesz wielu, nie trzyma się wielu srok za ogon. Nie?
Dokładnie. I dokładnie.
Jak trzymasz, to ci uciekną.
I, i to odpuszczenie jednak e, daje, dla mnie dało wolność. I powiedzenia, no dobra, w tym będziesz bardzo przeciętny, w tym będziesz słaby, a w tym możesz być super ekstra, jeżeli włożysz odpowiednią ilość pracy i wysiłku.
Mhm.
I tutaj odnoszę się do tego filmu, że wysiłek jest naturalnym, e, naturalnym elementem pracy i życia.
Tak. Towarzyszem.
Tak, towarzyszem. Świetne, świetne określenie, towarzyszem.
Towarzyszem. No to jest, to jest, to jest właściwe, yy, właściwe myślę, takie fajne.
No.
Takie nie, niepejoratywne, nie?
Nie, no dokładnie, dokładnie. Towarzysz to jest, może, <laughs> wiesz, <laughs> jak sobie myślę, możesz mieć towarzysza, który podczas dziesięciominutowej podróży cię wnerwi cię dwanaście razy, a możesz mieć towarzysza, który przez e, miesiąc zrobi to dwa, nie? <laughs> Więc towarzysz może być i taki, i taki.
Mhm. To jest chyba dobry moment, żeby zebrać to, o czym rozmawialiśmy w, w jakichś kilku zdaniach.
Mhm.
No dobra, to jakby jedna rzecz, która dla mnie wynika mm, z tego wszystkiego, z całej tej historii z rolnikiem i tego, o czym rozmawialiśmy, to, yy, to nie jest tak, że skoro mamy tak wiele bodźców, bym powiedział, no bo, bo o to mi chodzi w kontekście mediów społecznościowych, ale też wszystkiego, co do nas dociera, to wcale nie jest tak, że w tym najwspanialszym świecie żyjemy, bo ludzie przed nami mieli równie dobrze.
Mhm. Mhm.
<clears throat> Druga rzecz to jest taka, że
Poczekaj, tylko dodam, równie dobrze, tylko inaczej. Nie? W inny sposób dobrze. O tak.
myślę, że następna rzecz to, to taka, że lepiej, lepiej skupiać się na tym, co mamy, niż na tym, czego nie mamy.
Mhm.
Głowa jest spokojniejsza, a można więcej osiągnąć też.
Mhm. Dokładnie, czyli, czyli przenieść punkt ciężkości z bycia niewystarczającym do bycia wystarczającym, tylko może w innej, w innej dziedzinie.
Mhm.
Mhm. To, co ja bym dodał na pewno, to pogodzenie się właśnie z tym też, że jeżeli zrobisz jedną rzecz, to innej rzeczy już nie będziesz w stanie zrobić. No bo e, Nie można być we wszystkim najlepszym. I trzeba się pogodzić, że jeżeli z tym, że czas jest limitowany, nasza energia jest limitowana i jeżeli oddamy się jednej rzeczy, to innej rzeczy już nie, możemy nie mieć czasu, żeby się oddać, więc yy, trzeba...
Omnipotencja jest przereklamowana.
Jeszcze raz?
Omnipotencja jest przereklamowana.
Dokładnie tak, no wmawia nam się takie rzeczy, że, że, że możemy wszystko, natomiast yy, możemy wiele, ale czy wszystko? Ja nigdy nie trzasnąłem drzwiami obrotowymi, więc yy, taki suchar.
No to zostaje tylko dla Chucka Norrisa.
Tak, dokładnie, więc yy, możemy bardzo dużo, ale mamy pewne ograniczenia i pytanie, czy zawsze, czy zawsze przełamywanie tych ograniczeń się opłaca? Czy czasem pogodzenie się z pewnymi prostymi rzeczami, że jeżeli zrobię to, to nie zrobię tego, yy, nie da nam pewnego rodzaju wolności, która, która wiesz, która, która spowoduje, że będziemy bardziej skuteczni w tym, co robimy.
I chyba z tą kwestią do przemyślenia zostawiamy cię, drogi słuchaczu, droga słuchaczko. Dobrego dnia. Albo wieczoru.
Albo wieczora. <laughs> Dokładnie tak.
Mm, ale wracając do picia, to wczoraj mi stuknęło sto osiemdziesiąt dni bez picia.
O, o, każdy ma swoje domowe tragedie.
Dziękujemy Ci za ten spędzony z nami czas. Jeśli chcesz, sprawdź więcej informacji o nas na stronie dla własnej przyjemności kropka p l, oczywiście pisane bez polskich znaków. Możesz też do nas napisać na rozmowy małpa dla własnej przyjemności kropka p l. I oczywiście zapraszamy do subskrypcji naszego podcastu, nieważne z jakiej platformy do słuchania korzystasz. A jeśli zechcesz podzielić się tym odcinkiem z co najmniej jedną osobą, będzie nam naprawdę niezwykle miło.
Cześć.